Łódzkie na Plus. Podsumowanie tygodnia w skrócie.
Występy lokalnych artystów, poczęstunek od kół gospodyń wiejskich, a na finał Golec Orkiestra. Tak witaliśmy wiosnę w województwie łódzkim. Mieszkańców zgromadzonych w Centrum Sportu i Rekreacji Wodnik w Ozorkowie powitali marszałek Grzegorz Schreiber, wiceprzewodniczący Sejmiku Zbigniew Linkowski i burmistrz Ozorkowa Jacek Socha. Zanim jednak publiczność dostała sporą dawkę muzyki, marszałek wręczył czeki grantowe z programu Łódzkie Pełne Tradycji.
Uważamy, że oprócz takich spotkań merytorycznych, w których dyskutujemy, rozmawiamy, pytamy o problemach ludzi, też warto się radośnie spotkać. Takie spotkanie witające wiosnę jest okazją także do rozmowy.
Ponad 62 miliony złotych samorząd województwa łódzkiego przeznaczy w tym roku na inwestycje w szpitalach i placówkach medycznych w naszym regionie. Prawie 22 miliony trafi do podmiotów leczniczych w Łodzi. Wicemarszałek Piotr Adamczyk wręczył symboliczne czeki dyrektorom szpitali i placówek medycznych.
Przez te 5 lat łączne nakłady, łączne zdobyte środki również z zewnątrz na nakłady dla służby zdrowia w naszym województwie, a zwłaszcza dla placówek marszałkowskich, wyniosły już prawie 700 milionów złotych.
Z gospodarską wizytą w szpitalach wojewódzkich w Bełchatowie i Piotrkowie Trybunalskim był z kolei Grzegorz Schreiber. Marszałek nie tylko oglądał inwestycje z ostatnich lat, ale także przekazał placówkom kolejne wsparcie finansowe. To była wspaniała okazja do obcowania z bogactwem folkloru województwa łódzkiego. Zaprosiliśmy mieszkańców na Sieradzkie Podzamcze na wydarzenie Folkowe Łódzkie. Właśnie tam powstanie Centrum Folkloru Województwa Łódzkiego, ambitna i imponująca inwestycja samorządu województwa.
Folklor jest związany przede wszystkim z naszą kulturą, z naszą obrzędowością, z naszą tradycją i przede wszystkim ta różnorodność, która wynika z folkloru na ziemi łódzkiej, jest bardzo warta zauważenia.
Bogactwem naszego folkloru można było się cieszyć już podczas wydarzenia Folkowe Łódzkie. W Sieradzu wystąpiły bowiem lokalne kapele ludowe, m.in. zespół pieśni i tańca Dobroń, Lubochnianie czy zespół ludowy Koderki z Łowicza. Można też było skorzystać z potraw regionalnych przygotowanych przez koła gospodyń wiejskich. Karatecy, piłkarze, siatkarki, ratownicy wodni, reprezentanci wielu dyscyplin i wielu klubów sportowych odebrali dotacje na organizację wydarzeń i zajęć sportowych oraz zakup sprzętu. Wręczył je w Woźniakowie koło Kutna marszałek Grzegorz Schreiber. To podsumowanie trzech konkursów rozstrzygniętych przez Zarząd Województwa Łódzkiego. Wydarzenia Sportowe Plus, Treningi na Plus i Sportowa Wieś. Rozdysponowano w sumie blisko 3 300 000 złotych.